Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Przed nami dzień, który podzieli życie każdego z nas na przed i po. I czy zdajemy sobie z tego sprawę i jesteśmy zaawansowani w sztuce ezoterycznej, czy też zupełnie minie nas w codzienności ta informacja, to dzień dwudziestego drugiego września wpisze się w każdego człowieka na Ziemi jako przejście, jako zmiana, jako wejście w nową, stworzoną przez samego siebie rzeczywistość. Oto bardzo istotny punkt roku. Punkt, który tym razem dotyczy nie tylko podsumowania ostatnich dziewięciu miesięcy, nie tylko zbiorów, nie tylko zasiewu. Oto całożyciowe zbiory. Czas, który kulminuje w momencie Mabonu, w pięknej, pełniowej, bardzo wspomagającej energii i który pozwala nam ze wszystkich starych kalendarzy, ze wszystkich starych notatek i z każdego swojego dawnego pisma zaprosić w przyszłość to, czym chcemy zapisać nowe kartki. Oto przed nami święto szczególne i w związku z tym mam szczególną przyjemność poprowadzić dla Was ceremonię podczas tego święta. Ceremonię oczywiście aktywną magicznie. Ceremonię, która jak zwykle składać się będzie z dwóch części, z dwóch skrzydeł. Pierwsza zawiera informacje. Jest skierowana w nasze lunarne energie. Jest taką, która mówi, co już jest w wodzie świata, co wiadomo. Jest to część, którą nazywacie lekcją. Następnie wchodzimy w część praktyczną, solarną. Wchodzimy w działanie. Ze wszystkiego, czego się dowiedzieliśmy, nie tylko wyciągamy wnioski, ale uwaga, podsumowujemy energetycznie swoje życie, również i w tym kontekście. Podczas tego rytuału warto mieć ze sobą, uwaga, mocne postanowienia. Oto postanowienie, że coś, co w swoim czasie do tej pory zajmowało miejsce, jest z tego miejsca wyrzucone, a na miejsce tego zajęcia, czynności, czy też nawet nałogu zapraszasz coś nowego, innego, coś, czym naprawdę chcesz wypełnić życie. Oto najwspanialszy, naturalny rytuał przyciągania i odcinania, w którym pomagają nam tym razem wszystkie, dokładnie wszystkie planetarne energie. Oto znajdujemy się w pływie, który globalnie mówi nam o tym, że czas przyszłości już nadszedł, że oto nasza możliwość, by zamieszkać jak w domu, w tych realizacjach, w tych sukcesach, w tych celebracjach i w tych zwycięstwach, na które tyle pracowaliśmy.
Dzień Mabonu uczy nas nie tylko otrzymywać od świata, nie tylko otrzymywać od energii, lecz zwyczajnie otrzymywać sprawiedliwie za wszystko to, co uczyniliśmy, co puściliśmy w życie. Dzień ten uczy nas o równowadze energetycznej, o tym, żeby być wynagradzanym bardzo godnie za to, co robimy. Ten dzień ma w sobie potencjał, który, uwaga, tym razem przeprowadza nas z roku, którego no, liczbą była moja liczba ulubiona, piątka, lecz jest to liczba niespokojna. Liczba roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego energetycznie była to liczba zmiany, liczba powstania, liczba buntu, oczywiście związana silnie z energią konia, związana silnie z energią ognia, związana silnie z ruchem. Natomiast teraz wchodzimy w pierwszy czas spokoju, harmonii, balansu. Wchodzimy w czas, w którym wszystkie puzzle układają się na swoje miejsca, wszystkie kropki się łączą. Bardzo ważne, żeby podczas tego czasu, gdy niebo i ziemia się łączą, gdy to, co myślimy swoimi myślami, znajduje swoje umocowanie w realiach ziemskich bardzo wręcz natychmiastowo, w tym czasie warto zachować najwyższą higienę energetyczną w tym, co mówimy, w tym, co piszemy, w tym, w jaki sposób manifestujemy swoją wolę. Bo znajdujemy się również w takim czasie roku, kiedy woda, woda wszystkich rzek, woda oceanu, woda w każdym jeziorze, jak i również deszcz zawiera, uwaga, mądrość wody całego roku. Jak zwykle, tak jak nie jest nowością powiedzieć, że jutro nie będziemy młodsi niż dziś, tak nie jest nowością powiedzieć, że każdy kolejny deszcz już wie to, o czym padał poprzedni. Każdy kolejny dzień wpisuje w wodę to, co oczywiście jest nowe, natomiast już kolejnego dnia to w wodzie płynie. Lecz tym razem mamy do czynienia z takim szczególnym sezonem, dokładnie rozpoczynającym się w pierwszym dniu egipskiego Nowego Roku. W tym roku był to dzień jedenastego września i podczas tego szczególnego przejścia z dawnej liczby roku do nowej liczby roku jesteśmy w takim punkcie, by otrzymać, tak jak przy narodzinach, tak jak przy nowym starcie, tak jak przy nowej częstotliwości, takie błogosławieństwo wsparcia. Takie pierwsze popchnięcie w energii, można powiedzieć, zachęcenie w energii do wzrostu. E, takie błogosławieństwo dla nasionka, którym jesteśmy.
I dodatkowo ta woda, cała woda świata, w tym momencie ona się uspokaja, ona podsumowuje to, co z całego roku zebrała, co wie od ludzi, jakie są emocje, co w wodzie płynie, o czym są generalnie rzecz biorąc informacje, które przedostają się poprzez wszystkie nasze płyny z naszego życia do wody, jakie informacje przedostają się z natury. Jesteśmy w czasie, gdy woda to podsumowuje, więc można powiedzieć, że ten element życia bardzo koncentruje się wtedy na podsumowaniu. I tak jak woda w zimie coś wytrąca, coś zamraża, coś z tej wody wyparowuje, w każdym razie na wiosnę płynie w niej tylko to, co świeże, to, co ważne, to, co odżywi życie. Tak my teraz wchodzimy w taki sam proces. Z tym, że warto na przykład podczas rytuału mabonowego zgromadzić wszystkie swoje dawne kalendarze, dawne zapiski, bo tak oto mamy możliwość nie tyle odcięcia się od przeszłości i właściwie wbiegnięcia w przyszłość, co skorzystania z każdej energii, którą spowodowaliśmy. Oto, um, uwierzcie, nie ma zbiorów złych. Nie ma e, takiego człowieka, który w tym momencie, istniejąc na świecie, będąc na świecie, otrzymałby na przykład wyłącznie złą energię. To, co jest dla nas do otrzymania, jest, uwaga, na tyle ważne, na tyle istotne, że oprócz kalendarzy przygotujcie na rytuał, na nasze wspólne spotkanie energetyczne praktyków w magii, jak i również początkujących, czyniących, jeżeli ten dzień początku, ten dzień nowego wejścia w rzeczywistość, której się pragnie, jest waszym dniem, w którym wchodzicie w nowe życie zawierające magię. Jeżeli chcecie e, takiego czasu dla najlepszego początku, dla najlepszego startu, dla tego, kiedy zacząć, można powiedzieć od zera, choć nigdy nie zaczynamy od zera, zawsze zawieramy w sobie chociażby informacje z poprzednich żyć. No więc jeżeli szukacie takiej daty, ona jest teraz. Jest to data na tyle dobra na nowe początki, iż można się spodziewać, że dokładnie z datą dwudziestego drugiego wpisane w wodę świata zostaną również wybitne dzieła artystyczne, również rytuały, którymi ludzie w magii zmieniają rzeczywistość, jak i również, uwaga, tak potężna energia wdzięczności, tak potężna energia zrozumienia tych wartości, które już zgromadziliśmy, że samym tym po prostu porozumieniem dusz nasz gatunek podskoczy na pewno parę punktów na swojej drabinie D N A.
I kochani, warto w takich spotkaniach uczestniczyć nie tylko dla siebie. Dlatego druga rzecz, o którą Was poproszę, to to, żebyście przygotowali wodę. Jedną dla siebie, drugą dla świata. Nauczymy się podczas tego spotkania błogosławić wodę. I nie tylko oczywiście teoretycznie, lecz nauczymy się pobłogosławić swoją wodę, tak by wpisać w nią ten cud, który chcemy wpisać w świat, tę manifestację, a następnie nauczymy się i zrobimy to w praktyce, wpisać błogosławieństwo w wodę. Boskie błogosławieństwo, najwyższe, jakie znajdziecie w swoim sercu, takie by ta woda, która popłynie po waszych osiedlach, następnie wylana na ziemię, po e, waszych okolicach, wszędzie tam, gdzie się znajdujecie, ażeby ta woda nauczyła każdą wodę w tamtej ziemi, jak płynąć ku boskim kierunkom. Oto nauczymy się, że magia nie zawsze musi być głośna i widowiskowa jak w Dragon Ballu. Byłoby fajnie, aczkolwiek bardzo niepraktycznie, ze względu na to, że ta najpotężniejsza magia odbywa się najczęściej w intymności i szeptem. I tak oto nauczymy się wpuszczać swoje intencje, swoje kierunki, jak i również gotową moc, gotową magię w wodę świata, ażeby popłynęła ona o tej zmianie, która jest potrzebna. Uwaga, wszędzie, gdzie ją wylejemy. Taką wodę następnie polecam wlać do miejscowych rzek, nie tylko rozlać pod blokiem czy też pod domem. Taką wodę polecam nawet zostawić sobie odrobinkę i w momencie, gdy świat potrzebuje jakiegoś błogosławieństwa, nawet wziąć na prawą dłoń i jeżeli widzicie nagłówek, który chcecie zmazać z życia świata, chcecie coś wykreślić, wyrzucić, to możecie go w stronę przeszłości tą wodą cofnąć. Oczywiście wszystkiego będziemy się uczyć na zajęciach. Pamiętajcie, że woda jest to substancja życia, jak i również nośnik informacji. Tak jak człowiek jest substancją, która się uczy przez całe życie, tak woda jako życie, tylko nie nazwane imieniem i nazwiskiem, również ma tę cechę. Nieustannie się rekombinuje, nieustannie zawiera więcej i więcej. Jest starsza o każdy kolejny dzień, cenniejsza o każdy kolejny dzień, mądrzejsza o każdy kolejny dzień. I tak, jak ludzie do tej pory byli bardzo w swoim życiu sterowani, byli w sposób wręcz można powiedzieć niewolniczy, steroryzowani i miało na to wpływ również i to, co znajdowało się w wodzie, tak woda zrzuciła te wibracje, płynie wolnością. Jest w takim warunku, w którym to my, pijąc z dzisiejszych po prostu kranów, z dzisiejszych ujęć, z dnia dzisiejszego, jesteśmy w stanie się nauczyć.
I uwaga, nauka wpisywania rzeczy w wodę to również, uwaga, nauka błogosławieństwa jedzenia. Dlatego też miejcie podczas rytuału, podczas spotkania ze sobą takie owoce, warzywa, takie jedzenie, aczkolwiek nie polecam mięsa i nabiału, ale takie jedzenie, które zamierzacie spożyć, którym chcecie się następnie wypełnić, które jest dla Was Waszym własnym nośnikiem magii. Na tym jedzeniu nauczycie się błogosławić jedzenie w każdym miejscu dla wszystkich ludzi, którzy na przykład jedzą w restauracjach albo no, na danym obszarze, który Wy weźmiecie swoim słowem pod opiekę. Nauczymy się również paru takich zaklęć ze względu na to, iż e, księga, którą dla Was przygotowuję, e, też być może będzie dla Was tego dnia gotowa. Wszystko w magii tym razem będzie się symetryzować z muzyką, więc spodziewajcie się dwóch premier w jednym momencie. Spodziewajcie się również, można powiedzieć, niespodziewanego, lecz tym razem nie hiszpańskiej inkwizycji, a niespodzianki. Niespodzianką będzie nie tylko to, że dostaniecie więcej niż myślicie, nie ode mnie, od Boga i od siebie, lecz niespodzianką jest to, że nauczycie się paru bardzo praktycznych, życiowych trików i zaklęć. Z racji tego, iż zaklęciownik w przygotowaniu, przecież nie można takich zaklęć na obfitość, na bogactwo, na błogosławieństwo dla domu i na na przykład zwiększenie ilości klientów czy też pacjentów pominąć. Uwaga, to są zaklęcia, z których korzystają ludzie w branży ezoterycznej, więc nauczycie się też, jak bronić się przed wszelkim złośliwym okiem, które, uwaga, mogłoby zubożyć Wasz stan posiadania. Jeżeli macie takie energie wokół siebie, to słuchajcie, zaplanujcie sobie ten czas albo czas po dwudziestym drugim, już z gotowym nagraniem, z gotowym rytuałem, na to, żeby się w to zagłębić. Bo wystarczy jedno proste oświadczenie woli, jeden prosty gest w dobrym czasie świata i po prostu takie energie są nie tylko od Was odpięte na zawsze, ale uwaga, pracują dla Was. Ta czerwień wściekłości tych danych osób wzbogaca w piękną czerwień Wasze plony. Natomiast cała ich intensywność sprawia, że dodana jest prędkość do tego, jak na przykład rośnie Wasze zboże.
Więc jeżeli jesteście również czy to w branży rolniczej, ogrodniczej, sadowniczej, pszczelarskiej, czy jakiejkolwiek, która Was po prostu do plonów naturalnie upoważnia, to też polecam być, ze względu na to, że jest to energia, której będziemy się uczyć, która również pozwoli nam błogosławić ląd, miejsce, nad którym mamy opiekę, swoje gniazdo, swój ołtarz, swój krąg i oczywiście błogosławić tutaj pod kątem sprzyjać właściwie w kierunku prosperity. Nauczymy się paru y, ciekawych, y, można powiedzieć, nowych rzeczy. Y, ja wręcz nie mogę się doczekać, kiedy będziecie mogli się ze mną połączyć podczas tego spotkania. I to dzieje się dwudziestego drugiego online na całym świecie, wszędzie gdzie jesteście. I zapowiadam um, kolejne wydarzenie. Tym razem Was zaskoczę. Wydarzenie na żywo. Powiedzcie każdemu, kto tylko miałby ochotę się zjawić, miałby odwagę się zjawić. Wydarzenie ma miejsce w Detroit, oczywiście. No, w tej chwili mamy takiego rodzaju priorytety i ustawienia życiowe i rytualne, że nie przemieszczamy się za bardzo. Z tego względu, jeżeli chcecie się z nami zobaczyć, jeżeli interesują Was trzy dni warsztatu alchemicznego, z czego połowa wszystkiego, co zostanie zgromadzone jako wymiana energetyczna, jest natychmiast oddana miastu Detroit na wzrost tego miasta, na założenie całkiem nowych klubów, na przykład dla młodzieży. Jest to oddane po prostu na kulturę w tym mieście. Będziecie mieli wszystko w szczegółach. A uwaga, druga połowa, jako kolejna iskra, która wychodzi z Polski, która ma swój początek w polskich ludziach, w nas, w naszej krwi, jest oddana tam, gdzie, uwaga, jest bardzo potrzebna, bo pod płaszczykiem pomocy dano ludziom coś gorszego niż pokazuje telewizja. Druga połowa jest wysłana do prowincji Edo w Beninie, do takiego bardzo szczególnego sierocińca, w którym to, uwaga, ludzie uczą się nie tylko abecadła, ale również uczą się o energii. Uczą się, jak nie być niewolnikiem tych wszystkich genetycznych prób, badań i metod, którymi od lat cały ten ląd jest właściwie wciśnięty pod pantofel koncernów farmaceutycznych. Kochani, robimy coś bardzo ważnego, bardzo istotnego. To jest MABON w Detroit czwarty, dwudziesty piąty, dwudziesty szósty, no weekend, piątek, sobota, niedziela, nie pamiętam jakie numerki. I oczywiście, jeżeli macie ochotę zjawić się osobiście, dajcie nam znak. To jest oczywiście warunkiem zaproszenia. Dla wszystkich gości wynajęliśmy Airbnb, całkiem duże. I drugiego dnia szykujemy takie spotkanie wszystkich, właściwie naszych przyjaciół tutaj na miejscu, jak i również Was, moich uczniów, mistrzów, inspiratorów, ludzi na tyle odważnych, by na dzisiaj skonfrontować się z prawdą, z rzeczywistością i uwaga, ze swoją własną potęgą. Jeżeli jesteście gotowi na trzy dni w tym wspaniałym mieście, skontaktujcie się na adres warsztaty małpa akademia ducha kropka p l i zostaniecie poinformowani o wszystkich szczegółach. Oczywiście będą o tym też osobne kamerki, niemniej jednak obiecałam nieco wcześniej uprzedzać o wydarzeniach, a więc jest to nieco wcześniej. Kochani, transmisji z tego wydarzenia nie będzie, warsztaty będą po angielsku, ze względu na to, iż moi friends and homies, no, z aniołami już potrafią rozmawiać, ale po polsku jeszcze nie. Tu potrzebujemy jeszcze z pół roczku. I z tego też względu, jeżeli macie ochotę na um, zobaczenie, jak takie zderzenie światów działa, zapraszam. Jeżeli na przykład w tej energii Mabonu bardzo Wam zależy, żeby się spotkać, ale ta magia finansowa jeszcze dla Was nie zadziałała, tak samo, jeżeli zależy Wam, by spotkać się tutaj z nami osobiście, ale jeszcze po prostu jakieś zajęcia Wam tam zalegają, lekcji nie odrobiliście i nie spływa do Was wszelka obfitość świata, to uwaga, odbieram Wam wymóweczkę w tej chwili. Proszę sobie wpisać ładnie w internety wymiana Akademia Ducha, bądź też wymiana energetyczna Akademia Ducha i znajdźcie filmik, w którym jest dokładnie wyjaśnione, co to jest wymiana energetyczna i w którym znajdziecie drogę, jak dostać się na każde zajęcia bez żadnych pieniędzy. Kochani, nie stawiamy przed Wami takich płotów, nie musimy. Wymiana energetyczna jest bardziej dla Was, ażebyście mieli dla siebie samych możliwość wzięcia tego, co jest dane, ażeby Wasza podświadomość tego nie zablokowała. Jeżeli to rozumiecie i jeżeli jesteście w stanie za moje na przykład trzy dni pracy oddać Wasze swoje trzy dni pracy na coś, to oczywiście dogadajmy się. Kochani, zgromadźcie owoce, stwórzcie piękne ołtarze. Przy okazji będzie dla Was szczególny konkurs. Księga, którą teraz tworzę, Zaklęciownik, księga, która jest interaktywna, jest e, oczywiście e, również w planie wydrukowana, fizyczna, na początku grudnia. Osoby, które przygotują najpiękniejsze mabonowe ołtarze, otrzymają tę księgę z moim błogosławieństwem na rok wypisanym ręcznie. Takich egzemplarzy będzie, uwaga, tylko pięćdziesiąt pięć. Więc jeżeli jesteście na siłach, przynajmniej rytualnie, ołtarzowo, by się przygotować, przygotujcie się pięknie, połączmy się z dokładnie tą energią i wprowadźmy w wodę świata i w siebie tę zmianę, która jest potrzebna. Tę, którą sami widzieliśmy na swoje własne oczy, że musi nastąpić, że potrzebuje nastąpić. Tę, którą mamy w sercu. Kochani, a żeby nie przedłużać, bo wiem, że macie swoje zajęcia yy, i żeby jednocześnie dać Wam czas na przyswojenie wszystkich informacji, ja zakończam zaproszenie już teraz. Wy natomiast czujcie się zaproszeni i jeżeli macie ochotę na to, ażeby no, po prostu coś bardziej nawet z Akademią Magii w przyszłości zawspółpracować, to obserwujcie nas, zobaczcie dokładnie, co robimy. Następne tygodnie pokażą Wam zupełnie nową odsłonę magii i muzyki i z całą pewnością ci, którzy macie do nas światło w sercu, będziecie naprawdę szczęśliwi. Dlatego też, kochani, spotkajmy się i mam nadzieję, że wybierzecie sobie ten dzień, ten wspaniały dzień, na to, by chociażby przez pięć minut, czy ze mną, czy bez, skupić się na swoim życiu. Skupić się w taki sposób, by wiedzieć, co macie do tej pory, za co jesteście wdzięczni, a czego na przykład potrzebujecie więcej, albo uwaga, na co chcecie się wykluczyć. Skupić się z całą aktywnością, skupić się z całą świadomością, no i oczywiście z całą mocą. Gdzie jest miłość, tam jest moc, no wiadomo, tłumaczymy to bardziej na zajęciach. Uwaga, rytuał archanielski w energii Archanioła Metatrona i Zadkiela. Całkowita przemiana, przejście przez korytarz transformacji. Bierzemy cały świat za sobą, ten, gdzie mamy zasięg i ta woda świata, ważna rzecz. Pamiętajcie. No tak, mi się trudno z Wami pożegnać, ale mam mało miejsca na dysku. Więc zobaczmy się po aktywnej stronie Granicy Działania i niech to spotkanie przyniesie Tobie, mi i światu każde błogosławieństwo, które może z tego wyniknąć. Abracadabra.